Witajcie, z tej strony willfey dwadzieścia jeden. Dzisiaj nagramy sobie bitewkę na żywo tym oto pojazdem. Jest to radziecki czołg średni ósmego poziomu T czterdzieści cztery. Pojazd jest genialny. Polecam go wszystkim graczom. Zaraz po nim jest czołg jeszcze lepszy, czyli T pięćdziesiąt cztery. No po prostu te czołgi to jest bajka. Na T czterdzieści cztery włożę stabilizator pionowy, ulepszony system naprowadzania oraz mechanizm dosyłający do dział średniego kalibru. Amunicja według własnego uznania, materiały eksploatacyjne, tak jak widzicie, adrenalina, racje bojowe oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy. Dobra, przejdziemy do bitwy. O, rzuciło nas na topie, także jest fajnie. Po trzy ósemki, przeciwnik ma przewagę jednej siódemki. Nie jest najgorzej. Na tej mapie medami radzę jechać mniej więcej w okolice bazy. O, Ferdzio wymaksowany, K W jeden S wymaksowany. Jagdpanther ma fajną lufę. Tiger dwa, no tam wieżę ma wymaksowaną lufę, to nie zwróciłem uwagi, ale jest ok. Przeciwnik z medów na ósmym tierze ma T czterdzieści cztery oraz Centurion jeden, także mm, walka będzie na pewno zacięta. Mm, tylko M sześć tutaj jedzie. Martwi mnie to. Chwilę poczekamy. Mam nadzieję, że nie pójdzie tu całe natarcie. O, mamy żarówkę. Jak widzicie, już coś odbiliśmy. Tutaj kolega nas nie przebije. Mamy bardzo ładny kąt. No, chyba kolega już nie wyjedzie. Na moście stoi I S trzy. To będzie przeciwnik groźny, dlatego załaduję golda. Weźmiemy adrenalinę, żeby jak najszybciej wydoić kolegę. Tutaj może z apeków zobaczymy. Ładnie wchodzi.
Kolega zrobił błąd, bo nie wozi zestawu naprawczego i zobaczcie. Ocykany. Mamy K W dwa. Bardzo groźny przeciwnik. Na razie nie zwraca na nas uwagi, także nie trafił. Gdzie jest T trzydzieści cztery już zniszczone, także jest fajnie. Mm, tu zawrócimy, bo zapewne wróg przyjedzie tam, gdzie jest T czterdzieści cztery. Dostał. No, przeciwnik ma przewagę w czołgach. Tierowo. Tigera nie przebiliśmy. Teraz dostał. No, nasi zlikwidowali T czterdzieści cztery. Także jest fajnie. Centuriona. Rewelacyjnie. Bitwa będzie raczej wygrana. Dlatego coś niecoś mogę już przyjąć na pancerz. Dobra, zniszczony. Został się K W trzy. O, Ferdynand ładnie bije. Zobaczcie, pojazd jest naprawdę rewelacyjny. Mobilny. Fajne ma działo, fajny pancerz. I... Och, <laughs> we wrak. To ładnie, mamy dwa fragi. Jak widzicie, przeciwnik nas nawet nie zarysował. O, bitwa nawet, nawet. Zrobiliśmy trzy tysiące sześćset uszkodzeń. O, szesnaście strzałów, piętnaście trafień, czternaście przebić. Także jest fajnie. Uszkodzenia zadane przy twojej pomocy dziewięćset. Bitwa nawet. Jak widzicie, trochę się nastrzelaliśmy. Zarobek osiemnaście tysięcy na czysto. Z kontem premium byśmy zarobili prawie czterdzieści tysięcy.
Doświadczenie to wiadomo, bo to na zbiciu gwiazdki to dużo. I taka to była bitewka. Pojazd naprawdę jest rewelacyjny. A już kolejny, czyli T pięćdziesiąt cztery jest naprawdę <laughs> jeszcze lepszy. O, polecam czołg wszystkim graczom. Przynosi naprawdę sporo radości. To jak widzieliście w polu walki, jeżeli gracz jest dobry, naprawdę to jest maszyna zniszczenia. A tymczasem żegnam się z wami oraz do usłyszenia.